Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk, a dzisiaj przedstawiam wam... Na pewno nie przedstawiam wam odcinka z mojej podróży, ponieważ podróż moja się nie odbyła. Okej, na samym wstępie od razu przepraszam za mój wygląd, bo jestem w piżamie. Jestem w takim czymś, żebyście jednak nie oglądali mnie aż w tak fatalnym stanie. Dostałam okres przy okazji, wyskoczyły mi jakieś gówna przy ustach. Plus moja podróż do Poznania, Wrocławia i Gdańska się nie powiodła. Miałam wrócić dwudziestego szóstego do domu, wróciłam dzień później. Wyjechałam siedemnastego, wróciłam osiemnastego. Czemu tak się stało? Pewna osoba, z którą miałam jechać, troszkę mnie wykiwała i bym skończyła prawie na dworcu, gdyby nie inna koleżanka, która mogła mnie wtedy przyjąć do domu i miałam gdzie spać chociaż ten jeden dzień. Nice. <laughs> I niestety moja podróż skończyła się tylko na tym, że pochodziłam po Poznaniu, um, przy czym rozcięłam sobie stopę, nie będę wam tego pokazywać, ale rozcięłam stopę. Ledwo chodzę, chodzę dosłownie jak kaleka. Eee, <laughs> Te wakacje to są chyba naprawdę nie mój czas kompletnie. Na początku odwołali nam The Voice, jeśli chodzi o publiczność. Teraz Poznań i ogólnie moje całe wakacje są do dupy. Ale okej, nie ma tego złego, po prostu dzisiaj wam pokażę takie banalne przepisy wegetariańskie, które zazwyczaj ja sobie po prostu szykuję, bo dużo osób mówi, że osoby, które nie jedzą mięsa, mają strasznie trudno, ponieważ praktycznie nic nie jedzą oprócz warzyw. Tak w sumie czasami jest, ale ja wam pokażę, co na przykład ja jem. Są naprawdę banalne przepisy, więc mi proszę nie pisać pod komentarzami, że przecież to jest takie oczywiste. No nie wiem, bo dla niektórych tosty to jest tylko ser i szynka tak naprawdę, więc oni nie wiedzą, że można tam dodać ogórka na przykład. Także dzisiaj wam to pokażę. Znaczy pokażę. Będę wam czytać te przepisy, ponieważ jestem zbyt leniwa, aby to wszystko teraz gotować. W sumie, jeśli wam się coś takiego spodoba, taki foodbook, w końcu foodbook jest u Weroniki Eryk. Wow. <laughs> um, jeśli wam się takie coś spodoba, to może kiedyś, kiedyś, kiedyś serio nagram, jak coś gotuję, będę przy okazji wam pokazywać, jak to wygląda, w jakich proporcjach i w ogóle, i w ogóle. A dzisiaj takie najprostsze przykłady, także zaczynamy.
W sumie jak zaczęliśmy od tostów, to może zacznę z tostami. Warzywne tosty lub można nawet tosty z jajkiem. Ja zazwyczaj właśnie wybieram y, pomiędzy tymi dwoma opcjami i tak. Chleb tostowy ja zazwyczaj biorę taki ze ziarnami, ponieważ taki bardziej mi smakuje, ale to może być byle jaki tak naprawdę. Y, I do tego dodajemy warzywa takie, które my lubimy. Ja zazwyczaj dodaję po prostu rzodkiewkę i ogórka zielonego. Ale też często dodawałam pomidora, chociaż teraz od pomidorów zaczynam odchodzić coraz bardziej. Przestają mi aż tak bardzo smakować jak kiedyś. I do tego sosy, jakie po prostu chcemy. Ja bardziej idę w stronę majonezu, ponieważ nie lubię zbytnio ketchupu, ketchupu, ketchupu. <laughs> O to chodzi. <laughs> Um, a jeśli chodzi o wersję z jajkiem, to ja zazwyczaj robię coś takiego, że robię po prostu jajecznicę, ale widzieliście, jak ja ostatnio chyba robiłam jajecznicę, chyba pokazywałam. To w taki sposób po prostu to kładę na już do środka tosta i wtedy to przypiekam. Palce lizać. Akurat dzisiaj na śniadanie taki jadłam. Także to jest fajna opcja dla osób, które chcą zjeść tosty w jakiś inny sposób, a niekoniecznie właśnie z mięsem, tak jak zawsze. Ser bardzo rzadko teraz dodaję. Zawsze dodawałam właśnie, robiłam często coś takiego, że dam po prostu tylko z serem, a teraz zaczęłam przenosić się na takie typowo warzywne, czy właśnie jajeczne. W ogóle nie wiem, czy wspomniałam, ale jakość znowu będzie troszkę taka mniej lepsza, <laughs> bo nagrywam telefonem, ponieważ ze względu na okres, to wszystko, co się działo w moim życiu aktualnie, to jestem tak wymęczona, że mi się po prostu nie chce przesyłać tych filmików na laptopa, a później z laptopa na telefon, więc musicie mi wybaczyć. Nagrywam telefonem. Bardzo fajna opcja na obiad na przykład. Znaczy dodatek może bardziej do obiadu, chociaż ja się samym tym w sumie najadam, ale to dlatego, że ja jakoś dużo nie jem. A chodzi o krążki z cukinii. Kroicie cukinię w takie plasterki i panierkę tutaj dodajemy z jajka, może być samego żółtka, chociaż ja dodaję całe jajka zawsze. Um, I bułkę tartą. Chyba że z czegoś innego zazwyczaj robicie panierkę, na przykład jak na schabowe się robi, to możecie coś takiego zrobić. Nie wiem, czy to by z płatkami wyszło, bo nie wiem, czy one by się zbytnio nie odklejały. Ale dobra, po prostu bierzemy plasterki cukinii, maczamy w jajku, później w bułce tartej i możemy jeszcze raz, żeby ta panierka była, żeby było jej więcej. U mnie zazwyczaj chyba po jednej warstwie zawsze chyba wystarcza, z tego co pamiętam. I po prostu smażymy na maśle albo na oliwie lub oleju. Ja zazwyczaj wybieram właśnie na maśle lub oleju, ponieważ to mam zawsze przy sobie w domu. Um, I szczerze to nie trzymamy tego jakoś długo, tylko tak patrzymy, kiedy to będzie się ta panierka już rumieni, będzie miała taki fajny kolorek, to ściągamy i można zajadać.
Niby proste, niby banalne, a naprawdę smaczne. Ja bardzo uwielbiam. I mi się wydaje, że dzisiaj też będę robić, ale niestety wam tego już nie nagram, bo jestem zbyt leniwa. Jej! Piszcie w komentarzu hashtag leń i... No nie mówcie, że jestem sama leniem, no jakby... Okej, kolejnym przepisem już jest taki bardziej... <laughs> Na obiad jest idealny, ja uwielbiam właśnie tą opcję. Makaron ze szpinakiem. I tutaj my zazwyczaj robimy z kokardkami takimi. Myślę, że z takimi zwykłymi, albo jak od spaghetti, może to aż tak dobrze nie wyjść, więc lepiej wziąć właśnie te kokardki lub, nie wiem, muszelki one się chyba nazywają. To lepiej właśnie któryś z tych wziąć. Um, szpinak. Mi się wydaje, że taki mrożony będzie troszkę lepszy, bo on jest troszkę innej struktury i on już jest taki przygotowany właśnie do zrobienia z makaronem, a tak to taki zwykły. On będzie wam się y, robił w takiej jakby w stadzie, one będą się tak razem trzymać, będziecie mieć problem, żeby po prostu je rozdzielić na porcje. Więc lepiej chyba ten y, mrożony będzie lepszą opcją. Włosy mi odstają, oh my god, jak ja źle wyglądam. <laughs> Do tego na przykład serek ziołowy, żółtego sero, o, żółtego sero? Gadam jak jakiś Francuz. Kawałek żółtego sera, na przykład pół plasterka, zależy też jak lubicie żółty ser. Bo ja, jak mówię, zaczynam trochę go mniej jeść. Co tam jeszcze? Troszkę kwaśnej śmietany. Nie podam wam, ile to dokładnie w proporcjach, ponieważ my tu zawsze robimy na dwie osoby, a to inaczej wygląda, jak się robi na przykład na pięć osób, dla jednej osoby. Więc po prostu musicie sprawdzać, czy jest wszystko ok proporcjonalnie. Możecie też dodać do tego na przykład pieczarki. Bo ostatnio akurat robiliśmy bez pieczarek i też było ok. I to się też jakoś długo nie trzyma. Wiadomo, ugotować makaron przed, bo chyba to jest jasne, ale naprawdę tutaj różne osoby oglądają, więc ja wolę to powiedzieć. <laughs> Ugotowany makaron po prostu dajemy na patelnię, z tym wszystkim po prostu mieszamy. Przez ile minut, tak szczerze to nie wiem, to się po prostu patrzę, czy wszystko już jest ok, wszystko wymieszane, ładnie tak wygląda. I można zajadać. Ja taki obiad mam akurat dzisiaj, także jest super. <laughs> Um, ale naprawdę jest to smaczna opcja i na pewno syta. Jeśli ktoś nie lubi szpinaku, to naprawdę można się do niego przekonać, bo on jest naprawdę dobry i jest na pewno dobry dla naszego organizmu, jak i ciała. Nie wiem, jak wy dziewczyny wytrzymujecie podczas okresu, ale ja dosłownie padam już. Także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że ten odcinek znowu jest taki <laughs> dead. Następny postaram się, żeby był bardziej żywy i w ogóle, także do zobaczenia w kolejną niedzielę. Bye!